Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z bardzo fajną wiadomością, w sensie mamy dla Was trochę prezentów. Moi drodzy, jak wiecie, żeśmy na jesieni zeszłego roku wydali coś, co nazywa się kartkownik. Tak to wygląda. Kartkownik to jest kalendarzo, dzienniko, pamiętniko, notatniko, coś tam na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo, bardzo wielu z Was, wiele tysięcy z Was kupiło ten kartkownik, za który jesteśmy bardzo wdzięczni, w sensie, że kupiliście. Dzięki temu też, kochani, wsparliście naszą fundację, dzięki temu yy, robimy studio. Bardzo się z tego, bardzo się z tego cieszę. Kochani, została nam końcówka nakładu, trochę jeszcze jest, nie jakoś bardzo dużo, ale trochę jest. Yy, bardzo byśmy nie chcieli, żeby ona się zmarnowała. Przypuszczam, że już teraz mało kto gdzie będzie chciał kupić, no bo już jest marzec. Większość ludzi, która potrzebowała kalendarzy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, już się pewnie zaopatrzyła. W związku z tym, kochani, chcielibyśmy wszystkie, cały ten nakład, który nam został, jak najszybciej wam po prostu rozdać. Kochani, nie chcielibyśmy go niszczyć, no bo po co, skoro jest, to warto z niego skorzystać. Wydaje nam się, że to jest naprawdę dobra rzecz, też bardzo wielu z was pisała, że fajnie, że go zrobiliśmy i wielu z was z niego korzysta i z tego się bardzo cieszymy. Kochani, to jest po prostu książko, notatniko, kalendarzu, można to postawić na biurku, można to nosić w tym, w torebce, można to zapisywać swoje myśli, są tutaj cytaty Pisma Świętego, są tu mądre cytaty mądrych ludzi, na przykład moje i tak dalej, i tak dalej. Kochani, rozdajemy go, cały nakład, który został za darmo. W sensie, jak zobaczycie, jak wejdziecie na stronę, kosztuje złotówkę, ale to z tego, z tego powodu, że nie może być cena zero, po prostu nie, nie da się tego zrobić tak formalnie. Dlatego cena jest po prostu złotówka, ale chodziło nam o to, żeby go rozdać za darmo. Oczywiście, kochani, jeżeli ktoś będzie chciał, no trzeba będzie zapłacić za wysyłkę, przepraszamy, no ale nie jesteśmy w stanie sfinansować wysyłki, więc po prostu musicie opłacić wysyłkę i kartkownik kosztuje jeden złoty. Jednocześnie, kochani, bardzo zachęcamy, jeżeli ktoś będzie chciał, jest tam zawsze, kiedy go kupujecie, taka opcja darowizny. Więc jeżeli ktoś uważa na przykład, że chciałby dać dwa złote, albo trzy złote, albo pięć złotych, albo czterdzieści złotych, albo sześćset złotych, albo osiemdziesiąt tysięcy złotych za jeden kartkownik, polecam, to można tam, kochani, dowolną darowiznę złożyć. Uwaga, ale też nie trzeba. Wystarczy, że kupicie go za złotówkę. Kochani, bardzo was prosimy, niech to się nie zmarnuje, tylko niech idzie w ręce. Weźcie wszystkie te kartkowniki i niech pójdą. Kochani, myślimy, że zrobimy też kolejny kartkownik na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ale zrobimy go trochę w inny sposób, w takim sensie, że najpierw zrobimy zamówienia i wydrukujemy po prostu tyle, ile, ile was będzie chciało. No wiele tych tysięcy z was kupiło to, więc mamy nadzieję, że będziecie może chcieli jeszcze jeden, te kolejne tysiące, tylko to już właśnie tak zrobimy, żeby nie trzeba było potem tego nakładu marnować. Kochani, zapraszamy. Za złotówkę do wzięcia rozdajemy aż do końca nakładu. Mam nadzieję, że oczywiście, kochani, ci wszyscy, którzy kupiliście kartkownik wcześniej, tak, że się nie obrazicie, bo sobie powiecie, no to mogłem poczekać, to bym teraz dostał za darmo. Kochani, dzięki temu wsparliście naszą fundację, więc jestem wam bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że nie będziecie czuli, że to coś nie tak, a po prostu nie chcemy, żeby się zmarnował. Jeżeli chcecie, za darmochę, no dobra, za złotówkę, yy, rozdajemy kartkowniki do ostatniego egzemplarza. Bierzcie ile wlezie, żeby wszystkie poszły i żeby poszły w wasze ręce i mam nadzieję wam się przydadzą. Malutkie jeszcze tylko ogłoszenie, kochani, już to mówiłem tam w różnych nagraniach. Kochani, piętnastego, wiecie, że kwietnia mamy to wielbienie Błogosławieni Tauron, nie Tauron Boże, tylko Ergo Arena Gdańsk-Sopot. Kochani, zostało już tylko trochę miejsc na, stojących na płycie, bo całe trybuny już poszły, ale udało nam się teraz dołożyć kilkaset, niedużo, bo kilkaset, ale jednak miejsc siedzących, bo po prostu pojawiły się takie loże, w których są miejsca siedzące. Oczywiście wszystkie ceny wszystkich biletów są takie same. Kochani, jeżeli byście chcieli z nami się spotkać w kwietniu, to bardzo Was zapraszam, bo to będzie super modlitwa i super spotkanie w Ergo Arena w Gdańsku-Sopocie. Bardzo, bardzo zapraszam. Zajrzyjcie, w opisie pod filmem znajdziecie wszystkie potrzebne linki. Kartkownik, jak tylko wejdziecie na Langustę, jest dział kartkownik. I za darmochę możecie brać kartkowniki, a jak chcecie złożyć jakąś darowiznę, to też będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. Kochani, to tyle. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i miejcie się proszę najlepiej na świecie. Z Bogiem. Pa, pa!